Dzisiaj chciałabym opowiedzieć Państwu sytuację z mojego gabinetu z niedawna. Otóż przyszła do mnie pacjentka, która podczas posiłku w dniu poprzedzającym wizytę wyskoczył jej, tak to stwierdziła, guz na szyi, tutaj pod żuchwą. Przestraszyła się oczywiście, to bolało i przyszła do mnie do gabinetu. Po badaniu okazało się, że jest to ślinianka podżuchwowa, która może ulec zapaleniu. Zapalenie ślinianki podżuchwowej właśnie jest bolesne, jest taki guzek pod szyją, dosyć bolesny, duży i często przyczyną jest kamyczek, kamień w przewodzie wyprowadzającym ślinianki, który znajduje się pod językiem. Tam jest przewód wyprowadzający ślinianki i tam gdzieś się zablokuje ujście ślinianki, tam jest bardzo gęsta ślina, wydobywa się i bardzo często jest kamica tej ślinianki i w przewodzie wyprowadzającym jest kamyczek, zablokuje i dochodzi do bolesnego obrzęku tej ślinianki. Pacjentka dostała antybiotyk i po kilku dniach przyszła do kontroli po antybiotyku i co mi powiedziała, że podczas kuracji w pewnym dniu pod językiem pokazała się ropa, tak jakby coś jej zeszło. Czyli prawdopodobnie ten kamyczek się przesunął, stan zapalny jakby się opróżnił, opróżniło się to zapalenie, ślinianka się bardzo zmniejszyła. Ja potem badaniem stwierdziłam jej tylko, że jest maleńka, pod językiem już nie było zmian zapalnych, także pacjentka na razie jest jakby wyleczona, aczkolwiek polecam zawsze po takiej sytuacji zrobić sobie USG tej ślinianki, czy kamyczek nadal jest i gdzie jest, ponieważ jeśli kamyczek jest w przewodzie wyprowadzającym ślinianki podżuchwowej, czyli pod językiem są takie, możecie Państwo sami sprawdzić, takie jakby łańcuszki błony śluzowej, jeśli on jest tam, bardzo łatwo jest go usunąć. Po prostu nacinamy tą błonę śluzową i wyciągamy takim specjalnym narzędziem ten kamyczek, więc to jest zabieg w znieczuleniu miejscowym, jednodniowy, niczego tutaj Państwo nie musi się obawiać. Natomiast jeśli chodzi o śliniankę, jeśli kamyczek jest w śliniance podżuchwowej, to już jest większy zabieg na szyi i trzeba będzie taką operację przeprowadzić w większym ośrodku, najlepiej zabiegowym, ponieważ tutaj przechodzą różne nerwy i trzeba to zrobić dobrze. Także proszę Państwa, uważajcie, podczas posiłku zwiększa się coś na szyi, to może być kamica ślinianki podżuchwowej. Dziękuję, do widzenia.